Paweł Gołuch, 8. Polonistka raz do domu takie dała nam zadanie. Kto przedstawi rym do 8, ten z polskiego sześć dostanie. Następnego dnia pobladła i złapała się za głowę. Zrozumiała, że przedstawi było niewłaściwym. Słowem. Tomek bowiem przyprowadził swoją młodszą siostrę Zosię. Ola stała pod tablicą i dłubała palcem w nosie. Krzyś po sali biegał w kasku, coś tam bredząc o kosmosie, a Marysia z Szymkiem kładli książki na wysokim stosie. Do krzesełka Mateusza uwiązane było prosię, które z Maćka śniadaniówki wyjadało kluski w sosie. Adam siedział z wędką w oknie, bo chciał złowić trzy łososie dla Emilki, której mleko się wylało z dziur w kokosie. Piotrek przyszedł cały mokry, po tym jak się kąpał w rosie, No, a Paweł stał przed szkołą, bo się w drzwiach nie zmieścił z łosiem. Trudno jest opisać minę naszej pani polonistki. Ważne, że zgodnie z umową celujący dała wszystkim. Od tej pory polecenia formułuje szczegółowo, nie chcąc, byśmy niewłaściwie zrozumieli jakieś słowo. Ta historia zasługuje, aby ją opisać w głosie. Oj, niełatwo pedagogom! Uczyć w szkole numer 8, Hej, Lisku. czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś, i do usłyszenia.